Siemanko. Jak widzicie, bananki zrobiły wyjazd ze szklarni. W szklarni puściutko prawie, tylko tutaj są trochę karpusy postawione, jakiś aloes, juka rostrata, drzewa butelkowe, tam jakiś kaktus. Ale ogólnie to jest, że tak powiem, bajzel. Ale ogarnę to. A tutaj, no jak widzicie, już wszystkie bananowce stoją. Wczoraj wykopałem Juanensis. Dwa odrosty. Jeden. Drugi. Tutaj Bengal Tiger. On pójdzie do domu. Yy, Musa Textilis. Piękny. Zostały one spryskane wodą pod ciśnieniem, żeby pozbyć się tych wszystkich przędziorków. Widziałem tam jeszcze mszyce gdzieniegdzie, więc wszystko zostało yy, spłukane. Tutaj Le Conchetti. Kręci taką krzywą rurkę. Tutaj maurelas. No te kolory po prostu, no coś pięknego. Kolokazja Fontanesi Blackstem. Też ładna. Odrościk już ma. Tutaj gdzieniegdzie kłącza idą dalej. Alokazja Kalidora. Jednego listka jej zostawiłem. Będzie tak sobie zimować. Yy, Musa Aurantica. Zauważyłem, że chcę puszczać odrosty. Tutaj jeden. Tutaj drugi. Tam gdzieś widziałem trzeci, ale no już teraz nie mogę znaleźć. No ale to nieważne. Ładnie wygląda, też wszystko zostało spłukane. Miała trochę przędziorów. Musa Aruna Helensis. Też miał przędziora, ale już wszystko zostało spłukane. I on też trafi do domu. Jest jeszcze, wydaje mi się, za mały, żeby być w piwnicy. No i będzie sobie zimował w domku. Yy, tutaj ensete zielony. Nie wiem, czy uda mi się go przezimować. Rok temu miałem podobną sztukę, ale niestety mi zgnił po prostu. No nie wiem, nie wiem dlaczego tak się dzieje. Są dużo słabsze niż te, te czerwone.
Tak mają po prostu. Zobaczymy. Tutaj kolejny maurelas, mniejszy. Taki pieniek. Tutaj e, basjok. Taki mały. On jest niby mały, ale on był kiedyś e, dwumetrowym bananowcem. On ma naprawdę dosyć gruby ten, można powiedzieć, bulwę, że tak powiem. On ma naprawdę bardzo grubą bulwę, dlatego nie jest takiej dużej donicy. Wydaje się malutki, ale jest po prostu bardzo gruby. Ma normalnie taką wielką bulwę. Tak to wygląda. Tutaj basjok drugi. Ogólnie w tym roku basjoki, nie wiem, cienko mi jakoś porosły. Nie wiem, nie wiem dlaczego. Innym normalnie, mi jakoś cienko. <laughs> Zobaczymy, co będzie za rok. Dwa basioczki. A tu jeszcze pominąłem musela lasiokarpa. Bardzo ładna. Odrościk jakiś tam jest. No i dosyć gruba się zrobiła. No i mój największy maurelas. Dosyć ładnych rozmiarów. Tutaj zaczyna już kręcić co nieco. Ale jak go wstawię do piwnicy, na pewno przez ten czas wypuści tutaj tego liścia i pewnie jeszcze kolejnego. Ale na spokojnie. Naprawdę waży dosyć sporo. Nie wiem, ile on może ważyć. Z osiemdziesiąt kilogramów razem z tym wszystkim, z tą ziemią. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ale jest dosyć ciężkawy. I tutaj mam brugmansję. Ta brugmansja to jest y, pomarańczo-, o pomarańczowych podwójnych kwiatach. Też już liście żółkną, jak widać. Pościnam je, gdyż lubią je właśnie przędziorki albo mszyce. Ogólnie robaki je lubią. Dlatego poobcinam wszystkie listki i tak ją wstawię do, do piwnicy. Tak samo tą potrójną i tą podwójną o różowych kwiatach. Ona też jest zjedzona przez y, pomrowy trochę. A też poobrywam te listki. No, tak to wygląda. Trochę tego jest. No i dzisiaj, jak troszeczkę przeschną, zawitają do, do piwnicy. Ostatni taki widok.
A tam, jak widzicie, maurelas na, nadal w gruncie jeszcze. Myślę, że jutro wezmę się za jego wykopanie. No i też chyba nagram filmik z jego wykopków, myślę. No i tutaj gunerka już zasypana troszeczkę liśćmi. Tak to wygląda. Ale nadal lufę kręci. Bordowo. Tam pozostałość po Juanensis. Zasypana dziura. Jak na tą porę roku to naprawdę ładnie się prezentuje. Choć te dolne liście już no nie wyglądają za pięknie. Ale nadal jest w gruncie. <laughs> No dobra. Koniec tego gadania. Nagram też filmik, jak już wszystko będzie yy, w piwnicy po prostu. No i co, do następnego. Na razie.